Jak ty postrzegasz właśnie od strony twórcy gry? Jakich dokonujesz zabiegów? Jak myślisz nad tym, żeby właśnie gra była, no i tu jest to słynne słowo, po prostu grywalna, tak? Żeby przyciągała, żeby nie sprawiała, że... No bo podejrzewam, że na to się składa tak, że ona nie może być za trudna, bo to już nie są lata 80. i 90., kiedy ludzie mimo wszystko zaciskali zęby i przechodzili poziomy. Wiem, że jest ten idealny poziom gdzieś tam trudności, który trzeba osiągnąć, żeby jej dynamika była utrzymana, żeby fabuła sklejała się z tym, co robimy. Więc jakie są twoje patenty na to?
Wiesz co, to można byłoby odpowiedzieć wielotorowo na to, o tym, o czym mówisz, natomiast wydaje mi się, że trzeba zacząć sobie od klienta.
Mhm.
Kto kupi naszą grę, do kogo ją chcemy w ogóle celować. Bo jeżeli będziesz tworzył grę komputerową dla kobiet po 40, samotnych kobiet po 40, to jest autentyczny jakiś tam gatunek gier, który się tworzy z takim targetem, no to przykładowo nie będziesz stawiał na jakąś efektowną, widowiskową grafikę i szaloną historię rodem z najbardziej niezależnych filmów ukrytych po szafach producentów, tylko będziesz starał się zrobić bajkową kreskę i dołożyć do tego prostą, trochę wciągającą, czasami sztampową fabułę i ta gra się będzie tak sprzedawała.
Okej.
Natomiast jeżeli chcesz celować do klienta takiego ogólnego, który na przykład tak jak robi Cyberpunk, może, no dobra, Cyberpunk to jest złe słowo, bo zły przykład, bo jednak Cyberpunk sprawił, że wszyscy niezależnie czy grają, czy nie grają, wsiedli na ten pociąg, o którym wspominałeś, ale jeżeli robisz grę, która ma celować bardziej do wszystkich, to musisz skondensować i wybalansować te elementy.
Mhm.
Czyli zarówno troszeczkę zmniejszasz poziom trudności, sprawiasz, żeby grafika była trochę mniejsza dla oka, dajesz efekty. Generalnie rzecz biorąc, trzeba czymś przyciągnąć gracza, jeżeli on widzi profil gry na Steamie, bo w tym momencie wychodzi kilkanaście, kilkadziesiąt gier dziennie, każda ma swój obrazek, każda ma swój nagłówek, dużo z nich przyciąga uwagę, więc jakoś się trzeba wybić. Przykładowo w poprzedniej grze, którą miałem przyjemność współtworzyć właśnie z wspomnianym Dawidem Cieślakiem, a to było We The Revolution, które opowiada o sądzeniu ludzi i byciu sędzią podczas rewolucji francuskiej. I na przykład tutaj dużo osób przyciągaliśmy tematem, czyli czymś, co temat ciężki, który nie jest często poruszany. I takimi historiami również można ludzi nagonić do tego, żeby chcieli naszą grę zauważyć, w naszą grę zagrać.
Ale wtedy masz świadomość już praktycznie od samego początku, że będzie to gra, która po prostu musi znaleźć swój target, tak? Czyli nie strzelasz tak szeroko jak Cyberpunk, tylko wiesz, że strzelasz węziej i wiesz, i w takim razie musisz wiedzieć do kogo, bo podejrzewam, że to jest istotne nie tylko na etapie tworzenia, ale też na etapie marketingu, tak? Na etapie tworzenia jakiejś strategii reklamowej, no bo, no i to właśnie powiedz, to w takim razie do kogo uderzaliście z We The Revolution?
Tak.
Do Wydziałów Historii wyższych uczelni w Polsce?
Jeżeli chodzi o osoby grające, to może niekoniecznie, natomiast na pewno się kontaktowaliśmy w procesie produkcji z takimi instytucjami.
Okej.
Na przykład wsparła nas instytucja z Paryża, która zajmuje się historią rewolucji francuskiej. Natomiast my uderzaliśmy w osoby, które lubią czytać i lubią historię i taki sobie jakby cel ustaliliśmy. To była nasza grupa docelowa. I okazało się, że całkiem zgrabnie, zgrabnie wsiąknęła. Natomiast tutaj to też generuje problemy, bo to nie jest gra stricte historyczna, w której masz fakt po fakcie, po kolei wszystko pokazane, tylko to jest gra, która opowiada, jakby nawiązuje do tej historii i opiera się o nią. Więc na przykład jeżeli grał w nią historyk, no to on powiedział, ok, fajnie zrobiliście to i tamto, ale to się nie zgadza, dlaczego? No i trzeba było mu wytłumaczyć, że no ta osoba umarła, bo gracz zdecydował, że ją zabije, a nie, że ją oszczędzi. Więc gracz gdzieś tam też mógł sobie sterować losami tych wszystkich osób, które się przewijają przez grę. Natomiast generalnie ustalenie sobie takiego targetu jest bardzo ważne w procesie produkcyjnym gry, bo pozwala ci później niektóre pomysły wyrzucać, a niektóre przyciągać. A najgorsze, co można zrobić, to władować w grę wszystko, co przychodzi nam do głowy i potem cierpieć na to, że nie da się tego bałaganu posprzątać.
A to musi być strasznie trudne. Ja sobie wyobrażam, bo przecież proces tworzenia gry, no to są lata, to nie są miesiące, to nie są tygodnie, to są lata. Więc to jest trochę znowu, wrócę do tego, o czym gadaliśmy, to jest trochę jak pisanie książki czy tworzenie filmu. Musi być ktoś, kto przyjdzie i powie, w przypadku filmu niech to będzie producent, w przypadku książki redaktor, w przypadku gry nie wiem, kto to będzie, ale ktoś, kto przyjdzie i powie, może zostawmy ten wątek, bo jednak nie do końca pasuje, tak? I ten twórca, który chciałby bardzo to włożyć, jednak powie, no trudno.
Mhm. Tak, dokładnie tak jest, jak mówisz. I tutaj, sorry, że ci się wetnę, ale właśnie z tą szkołą filmową jest fajny przykład, bo u nas za jakby całą historię gry był odpowiedzialny Dawid, o którym wspominałem.
I on był w stanie dzięki tej szkole filmowej przyjść i popatrzeć w skali makro. Nie tylko w skali mikro, jak przeważnie patrzą game designerzy czy level designerzy, tylko w skali makro zobaczyć, że historia musi się zazębiać z rozgrywką, że rozgrywka może wpływać na historię i te dwie rzeczy w konsekwencji są nierozerwalne, bo niestety często jest tak, że jest jakieś małe studio i ono zleci pisarzowi albo czasami i nie pisarzowi napisanie fabuły, ale tam niezależnie od rozgrywki, weź napisz jakąś historię, jakoś się to tam zaklepie, będzie dobrze, nie?
Okej.
A okazuje się, że jak te dwie rzeczy zrobi się razem i gameplay, rozgrywka wynika z historii, to gra nagle staje się dużo, dużo lepsza.
No oczywiście.